Siemano, tutaj Shaggy. W tym odcinku postanowiłem pokazać wam, znaczy zrobić taką automatyczną kopalnię. I właśnie do tej automatycznej kopalni będzie nam potrzebna maszyna, która się nazywa Quarry. Właśnie ona, ale ona jest bardzo kosztowna do zrobienia, lecz ja już się na to przygotowałem właśnie poza nagraniem. Jak widzicie, nakopałem bardzo dużo srebra, diamenty, właśnie byłem w piekle, nazbierałem właśnie tego glowstone'a, proszku z glowstone'a i nakopałem też sporo złota. A więc bierzemy się do roboty. Jak widzimy, na razie jest noc, ale na razie nam to nie przeszkadza, bo musimy najpierw sobie właśnie zrobić materiały do tego quarry. Na początku potrzebne nam jest koła zębate, dużo tych kół. Teraz jeszcze 7 kół. To tak, je się robi właśnie w taki sposób, że patykami się właśnie tak takie kółko jakby robi i mamy. Później jak chcemy zrobić na przykład dalej są kamienne, to robimy w taki sposób. I jeszcze potrzebne nam są srebrne. Akurat 3. Dobra, mamy te 3 już ze srebra. Są nam jeszcze potrzebne 2 diamentowe i 2 złote. To tak, nie wiem, czy nam drewna starczy, jak nie, to szybko utnę film i pójdę nakopać, właśnie narąbać tego drewna. Bo już nie będę was tym zanudzał. Oj, tutaj źle zrobiłem. Musimy wziąć sobie więcej tego żelaza. Dobra. Ale nie, źle zrobiłem, najpierw trzeba to zrobić z kobla. I tak. Miejmy jeszcze 2 diamentowe, potrzebny jest złoty diament. Żeby nam są dwa i najpierw się zrobi złote. I teraz diamentowe. Dwa. Dobra.
Niepotrzebnie robiłem, bo już miałem, ale dobra, nie zauważyłem. Teraz mamy srebrne, potrzebne nam są jeszcze teraz ze złota i robimy diamentowe. Nakopałem sobie też dużo diamentów, bo też właśnie jest potrzebny. Bardzo. Znaczy zrobiłem go właśnie w tym Energy Crusader. Dobra. Mamy to i teraz jeszcze musimy zrobić sobie diamentowy kilof. Dobra. Redstone mamy, no i bierzemy się właśnie za budowę tego quarry. To tu. Kilof. Tu kilof nie może być ani trochę zużyty, z tego co pamiętam. <clears throat> I mamy quarry. A więc tak, teraz się właśnie prześpimy, ale jeszcze i tak musimy zrobić silnik, który będzie potrzebny, żeby napędzić tą całą quarry. Są trzy rodzaje silników w Buildcrafcie, właśnie w tym modzie jest drewniany, jego nie trzeba schładzać, on działa po prostu, nie trzeba różnych minerałów ani go schładzać. Następny jest kamienny, on działa na węgiel, jego trzeba co jakiś czas wyłączać, żeby nie wybuchł. I jest jeszcze żelazny, jego właśnie wlewa się do niego wody i on działa na olej, paliwo i lawę lub lawę. A więc tak, mamy już quarry, teraz robimy silnik. Ale nie mamy drewna, a będzie potrzebne do silnika. Więc ja zrobię szybkie cięcie i narąbię trochę drewna. Dobra, już jestem. Jak widzicie, narąbałem trochę drewna. I bierzemy się teraz za budowę silnika. Najpierw musimy zrobić piston. Jego się robi właśnie w taki sposób, ale to pewnie wiecie. Później nam są potrzebne... A, jeszcze nam będzie potrzebne szkło, to zaraz szybko przetopię. Piasek, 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 piasek. Gdzieś to widziałem? Jest. Mamy piasek, szybko przytapiamy. Jak widzicie, nasz generator działa. Piecyk też, mamy szkło. I robimy w taki sposób. Piston w środek i na górze kabel. To jest właśnie kamienny silnik. On jest napędzany węglem lub czymkolwiek właśnie coś, <clears throat> co da się spalić. Dobra, mamy to. Jeszcze tylko nam są potrzebne takie specjalne lampki. Je się robi z... Najpierw robimy te zwykłe z redstone'a. I później dodajemy jeszcze do nich lapis lazuli. I mamy.
I to już właśnie chyba wszystko, co będzie nam potrzebne. A, jeszcze skrzynia. Będzie nam potrzebna. Dobra, na razie starczy nam mała. I idziemy. Tylko nie wiem, w którym miejscu to jeszcze zrobić. Ale zrobię to tutaj zrobię. I robimy to w taki sposób, że zaznaczamy właśnie teren. To musi być równy teren. Ja zrobię sobie taki na przykład. Na razie za dużego nie będziemy robić. Może tam w którymś odcinku zrobimy już takie naprawdę porządne. To sobie trochę to wyrównam. Dobra. I teraz patrzymy, czy jest to równo wszystko i stawiamy quarry właśnie w taki sposób. Jak widzimy, zaznaczył nam się teren. Tutaj jeszcze musimy usunąć to, co przeszkadza. I te lampki możemy już zabrać. Dobra, tamte później zbiorę i tak. Podłączamy do tego silnik. Wkładamy do niego węgiel. Robimy sobie... Najwygodniejsza jest dla mnie właśnie wajcha, ale możecie sobie zrobić też lampkę redstone'ową. Jak widzimy, silnik działa. Tutaj będzie chodził taki laser. On już też pozbiera te pochodnie sam. I jeszcze koło tego stawiamy skrzynkę. I do tej skrzynki będą nam właśnie szły te wszystkie minerały, które właśnie wykopie ta nasza automatyczna kopalnia. Na razie musi sobie właśnie ten laser jakby zrobić szkielet. I właśnie z tego szkieletu będzie szedł taki laser, który będzie nam to wykopywał. No i jeszcze trochę dołożę węgla. No i na razie zrobimy coś innego, bo to zanim się zrobi, to trochę potrwa. Jeszcze wezmę książeczkę i popatrzę, co byśmy tu mogli zrobić. To muszę skasować. Dobra. Co tu jeszcze można było zrobić? Można by było zrobić... Sam nie wiem co. Bo jeszcze nie jesteśmy za bardzo rozwinięci, żeby robić coś takiego naprawdę przydatnego. Solar panel nas nie stać.
Ja zrobię szybkie cięcie, zobaczę jeszcze, ile mamy czasu i może pomyślę, co moglibyśmy jeszcze zrobić. Dobra, już jestem. Postanowiłem, że zrobimy sobie jeszcze wiertło. I właśnie jak zrobimy to wiertło, to zrobimy sobie diamentowe wiertło. <clears throat> Wiertło się robi właśnie tak, że potrzebna jest bateria, układ scalony i refined iron. Dobra, najpierw zróbmy układ scalony. <clears throat> Jego się było w taki sposób. Dobra, mamy układ scalony, teraz zrobimy baterię. <clears throat> Bateria, bateria, bateria. Dobra. Mamy baterię. Jeszcze tylko... A nie, już chyba mamy. To już mi się ładnie przetopiło. I robimy wiertło. Widać, mamy wiertło. To wiertło jest elektryczne, ale jeszcze przerobimy je na diamentowe. Diamentowe także jest elektryczne. Możemy je załadować, z tego co pamiętam, na przykład w generatorze. Tak. Dobrze pamiętam. Ono się nam ładuje. I zaraz wam pokażę, jak ono szybko kopie. Pokażę wam, jak ono kopie i zajrzymy jeszcze do Quarry. Pokażę wam, jak to działa i to byłoby na koniec tego odcinka. Dobra, nie musimy ładować tego całego. I tak, patrzcie. Naprawdę szybko kopię. Zarówno jak i piasek, kamień na przykład. Zaraz wam pokażę, tylko gdzieś jakiś kamień muszę znaleźć. O, jest tutaj kamień. Sandstone, piasek. Naprawdę przydatna rzecz. Jeszcze laser nam właśnie robi tą całą konstrukcję. Jak widzimy, silnik już nam się rozgrzewa powoli, bo się stał zielony. O, już właśnie zrobiło tą konstrukcję. Jak widać, laser się wysuwa i zaraz zacznie nam kopać. Jak widzimy, kopie i te wszystkie minerały, które on wykopie, właśnie idą do tej skrzyni. Można jeszcze, jak już nam zabraknie miejsca, zrobić podwójną skrzynię, później to rurami wszystko połączyć. Żeby nam właśnie z jednej transportowało do drugiej i tak, ile nam się spodoba.
No to byłoby na koniec tego odcinka. W następnym odcinku postanowiłem, że zajmiemy się raczej tym olejem. Zrobimy z niego jakiś użytek. Może na przykład zrobimy tutaj silnik właśnie na olej. Ten żelazny i to będzie właśnie dużo szybciej kopało. No to komentujcie, subskrybujcie, no i nara.